Mocna jest ta dzisiejsza Ewangelia, chyba najbardziej radykalne miejsce kazania na górze. Te kazanie na górze już od kilku tygodni rozważamy, czytamy kolejne fragmenty. I dzisiaj nie tylko, że ta Ewangelia jest długa, ale przede wszystkim bardzo wymagająca. Każdy z nas, i ja, i wy, każdy człowiek ma taką tendencję, że trochę tworzy swoją religijność na swoją miarę. To jest taka pokusa, która w każdym z nas się trochę rodzi. Próbujemy dostosować te przykazania Pana Boga, które nam dał, do naszego poziomu, tak żeby no, starać się rzeczywiście żyć dobrze, ale żeby czuć się z tym komfortowo. Jednak kiedy słyszymy tę dzisiejszą Ewangelię, to jesteśmy bardzo mocno zderzeni z tym, co tak naprawdę Pan Bóg chciał przekazać przez Boże przykazania. Pan Jezus przychodzi na świat po to, żeby oddać za nas swoje życie i zmartwychwstać, ale także po to, żeby jeszcze bardziej doprecyzować, jasno powiedzieć, co Pan Bóg od nas chce. I czasami są takie momenty, zwłaszcza to się dzieje, kiedy ktoś przychodzi raz na dwa, dwa razy do roku do spowiedzi i mówi, no nic, za bardzo nie grzeszę, proszę księdza, nikogo nie zabiłem, nie cudzołożyłem, nikogo nie okradłem, więcej grzechów nie pamiętam. Jak popatrzymy na dzisiejszą Ewangelię, to zobaczymy, że nie, nie zabijaj to nie tylko, że mamy nikogo nie pozbawiać życia, ale zabójstwo człowieka dokonuje się już wtedy, kiedy my mamy w sercu pielęgnowany gniew. Kiedy ten gniew sobie podsycamy, rodzimy wobec drugiego człowieka, to już wtedy w pewien sposób go zabijamy w nas. On już nie ma dla nas miejsca. I dlatego Pan Jezus nas przed tym przestrzega. Tak samo z cudzołóstwem. To dzieci czasami myślą, że nie cudzołóż to znaczy, żeby nie spać w cudzym łóżku i się może boją niektóre, że jak gdzieś pojadą, czy nie zgrzeszyły w taki sposób, ale wiemy dokładnie, co to przykazanie oznacza. Ale Pan Jezus pokazuje, to nie tylko kwestia jakiegoś związku, ale nawet spojrzenie, nawet nieczysta myśl dopuszczona w sercu, pielęgnowana, może być już cudzołóstwem. Dlaczego? Bo tu chodzi o to, co się w nas dokonuje. Czy to jest wewnątrz nas, czy na zewnątrz, ta zmiana w jakiś sposób dokonuje się w nas. Dlatego Pan Jezus tak mocno przestrzega. I tak dalej mówi o mówieniu prawdy, Ludzie wtedy bardzo mocno różnych przysięg szukali dla wzmocnienia przekazu. My mamy być tacy przejrzyści, tacy konkretni, że nie potrzeba żadnych przysiąg, żeby udowodnić, że my jesteśmy prawdziwi. Nasza mowa i nasze życie ma być tak, tak, nie, nie. Dlaczego tak radykalnie? Dlaczego te maksymalizmy, jak nazywamy w Biblii to miejsce kazania na górze, dlaczego Pan Jezus o tym mówi? Bo każdy z nas chce dojść tam, gdzie mówi dzisiaj święty Paweł w liście do Koryntian, do miejsca, do rzeczywistości, której ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć. I żeby tam dojść, to nie mamy ustawiać swojej miary, ale mamy weryfikować to, co mamy w sobie, naszą wizję Boga z tą, jaka jest rzeczywiście. Nie taką, jaką nam ktoś przekazał, jaką sobie stworzyliśmy czasami właśnie na własną miarę, ale taką wizję Boga mieć, jaką jest, jaka jest prawdziwa, jaką pokazuje nam sam Pan Bóg. I dzisiaj może nie tylko to jest to słowo, które nas może trochę, no właśnie tak, może nie oburzyć, ale poruszyć. Jak dobrze słuchaliśmy początku pierwszego czytania z mądrości Syracha, to te pierwsze zdanie też może wywołać w nas pewne kontrowersje i może nawet bunt. No bo jak to jest? Syrach mówi, jeżeli zechcesz, zachowasz przykazania. Takie to proste? Jeżeli zechcę, to zachowam przykazania. Przecież chcę. Przecież się staram. Chodzę do spowiedzi, nawracam się, postanawiam poprawę. Przecież robię wszystko, żeby zachować przykazania, a cały czas mi to nie wychodzi. Więc jeżeli zechcę, czy Syrach się myli? Jeżeli zobaczymy, tak popatrzymy na to, co rzeczywiście powiedział Syrach w swojej księdze mądrościowej, to ma rzeczywiście rację. Problemem nie jest tutaj właśnie, że to od woli zależy to, czy wypełnimy przykazania, czy nie. Tylko to, że nasza wola ma pewną cechę, że jest jakby zwichnięta. Teraz oglądamy dużo sportu, pewnie wielu z nas są igrzyska olimpijskie, wiemy, że są coś takie, jest coś takiego jak kontuzje. Pewnie nie jeden z nas miał w życiu kontuzję, zwichnął sobie jakiś staw, czy coś, czy w kolanie, czy w kostce. I wiemy, że jeżeli coś jest zwichnięte, to potem już nie do końca działa tak, jak to było kiedyś. Ma już pewną słabość. I to jest taki pośredni dowód na to, że rzeczywiście grzech pierworodny miał miejsce. Ta pozostałość nas, to zwichnięcie woli.
Jeżeli spojrzymy na to z takiej perspektywy, to zrozumiemy, że Syrach ma rację. My nie zawsze potrafimy do końca chcieć. To jest nasza pewna, no właśnie, porażka jako ludzi, pewien dylemat, pewien dramat człowieka, może tak lepiej to jeszcze powiedzieć, że nie potrafimy do końca chcieć. Chociaż pragniemy dobra. I każdy, nawet osoba niewierząca, przecież chce dobra. Nie ma raczej ludzi, którzy tak świadomie wybierają zło tylko dlatego, że, że chcą zła. Nawet wtedy, jak wybierają zło, to widzą w tym jakieś dobro. Więc Syrach ma rację, ale dalsza część tego zdania budzi jeszcze większe kontrowersje. A dochowanie wierności zależy od jego upodobania, jego napisane wielką literą, czyli wierność zależy od upodobania Boga. No to jak to jest? To od mojego chcenia, mojej woli zależy, czy zachowam przykazania, czy od Pana Boga. Niektórzy tłumacze Pisma Świętego też trochę inaczej to zdanie też ujmują. Można je inaczej przetłumaczyć, że dochowanie wierności jest czymś, co Panu Bogu się podoba. Wtedy tutaj tego dysonansu aż takiego wielkiego nie ma, ale i tak to zdanie cały czas jest prawdziwe, bo ostatecznie nasz wzrost, nasze zbawienie, nasze dojście do Boga jest połączeniem tego, że my się staramy naszą wolą wypełniać przykazania, przylgnąć do Pana Boga, a z drugiej strony On nam odpowiada swoją łaską. Bez Niego i tak to nie jest możliwe. Więc to dochowanie wierności jest ostatecznie efektem działania Pana Boga w nas. Przed nami bardzo ważny okres w roku liturgicznym dla nas chrześcijan, ci, którzy chcą żyć głęboko Bogiem w swoim życiu, czyli okres Wielkiego Postu. Będziemy w tym czasie podejmować różne praktyki. W środę, jak zawsze, usłyszymy tę Ewangelię, która przypomni nam, na czym polega prawdziwy post, prawdziwa modlitwa, jałmużna. Ale dzisiejsze słowo też nam daje już pewne wskazówki na ten czas. Akurat w tym roku tak się zdarzyło, że tuż przed Wielkim Postem wypadła ta niedziela i te czytania. Możemy z, od, z tego słowa coś dla siebie zaczerpnąć. Zauważmy, że dzisiejszy psalm zawierał taki refren jak błogosławieni słuchający Pana. Pewnie pamiętacie, że kilka tygodni temu, niedawno, mieliśmy tą wcześniejszą część kazania na górze o błogosławieństwach. Co to znaczy być prawdziwie błogosławionym, czyli tym, który żyje prawdziwie Panem Bogiem. I dzisiaj Kościół, dając nam ten psalm sto dziewiętnasty, to jest swoją drogą najdłuższy psalm w całej Biblii, bo ma siedemnaście zwrotek po kilka wersetów, Ale on dość właśnie dużo mówi o tym, w jaki sposób Słowo Boże działa w naszym życiu. I śpiewaliśmy po to, żeby sobie to utrwalić, żeby to w nas jeszcze bardziej weszło w nasze serca, zagłębiło się w nasze myślenie, że błogosławieni, czyli ci, którzy naprawdę dochodzą do zjednoczenia z Bogiem, są ci, którzy Go słuchają. Mam okazję spotykać różnych ludzi w czasie nagrań dla edycji Świętego Pawła, różnych autorów, którzy piszą książki w ramach nagrywania materiałów promocyjnych. I w grudniu przed świętami spotkałem takiego kapucyna, który się nazywa brat Piotr Kwiatek. Takie ma nazwisko, Piotr Kwiatek. Bardzo niezwykły kapucyn. Jest w internecie, można posłuchać jego niezwykłych konferencji, bardzo rozchwytywany rekolekcjonista. I on pod natchnieniem, jak mówił, Ducha Świętego, kiedyś przyszło mu takie natchnienie, bodajże w czasie pandemii, żeby siebie i innych ludzi zachęcić do modlitwy psalmami. Nazwał to psalmoterapią. On jest też psychoterapeutą i właśnie odkrył, że psalmy, które mamy w Piśmie Świętym, te sto pięćdziesiąt dzieł Słowa Bożego, jest czymś, co może uzdrowić naszą psychikę, ale właśnie w tym kontekście tego dzisiejszego czytania możemy odkryć, że te psalmy pomogą nam właśnie uzdrowić albo umocnić tą naszą zwichniętą wolę. Tak jak czasami właśnie sportowcy, kiedy mają problem z jakimś stawem, czasami owiązują sobie to miejsce jakąś, jakimś materiałem, żeby to umocnić. I Słowo Boże, zwłaszcza psalmy, mogą być dla nas takim przewodnikiem i czymś, co nam pomoże do Pana Boga się zbliżyć. I może to jest pewna myśl, którą chciałbym wam zostawić na koniec tego naszego dzisiejszego słowa, żebyśmy może spróbowali w tym Wielkim Poście, obok tych różnych praktyk, które będziemy podejmować, spróbowali sięgnąć do Księgi Psalmów. Może właśnie do tego Psalmu sto dziewiętnastego. On jest bardzo długi, więc ciężko go przeczytać za jednym oddechem, więc można go sobie rozłożyć na cały czas Wielkiego Postu, ale też w ogóle na przykład sięgać do tych czytań, które są na dany dzień i zobaczyć, jaki jest danego dnia psalm, bo on nam dzisiaj bardzo jasno pokazuje. Tam jest na końcu tego dzisiejszego fragmentu taka modlitwa. Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw, bym ich przestrzegał do końca. Ucz mnie, bym przestrzegał Twego prawa i zachowywał je całym sercem. Psalmy to i Pismo Święte nie jest tylko pewnym wymaganiem, które daje nam Pan Bóg. Tak jak dzisiaj moglibyśmy zobaczyć tą Ewangelię, taką radykalną, głęboko zakorzenioną. Ale to jest też pewne lekarstwo, które Pan Bóg nam daje.
Żeby zbliżyć się do Boga, żeby uleczyć w jakiś sposób nasze zwichnięte sumienie, wolę, która jest czasami słaba, warto modlić się Pismem Świętym, modlić się psalmem, modlić się Ewangelią. Pan Jezus nie tylko daje nam wysoką poprzeczkę, jak widzimy już tym porównaniem sportowym, ale kiedy czytamy tą dzisiejszą Ewangelię, to ona nas na początku bardzo mocno boli, bo jest czymś, co prze, przeszywa nasze serce, weryfikuje nasze myślenie. Jest jak takie oślepiające światło, kiedy w ciemności nagle się zapala i, i źrenice są rozszerzone i boli po prostu, kiedy patrzymy na ten blask. Ale to słowo jest też dane po to, żeby je czytać i czytając odzyskiwać siłę. Psalmy to najpiękniejsze modlitwy, jakie możemy spotkać. I warto chociaż raz, chociaż raz w tym Wielkim Poście otworzyć Biblię i jakiś psalm dla siebie wybrać i jego i przeczytać, bo nie tylko żeby odczytać, nie tylko historycznie, nie tylko literacko, żeby się zachwycić, czy żeby się czegoś dowiedzieć, ale żeby ten psalm uczynić naszą modlitwą, żeby Pan Bóg, kiedy my będziemy go czytać, sam wewnątrz uzdalniał nas do tego, żebyśmy byli wierni przykazaniom. I zobaczymy, że to praktykowane często będzie owocowało i wtedy przyznamy Syrachowi rację, że z jednej strony prawdą jest, że jeżeli zechcemy, zachowamy przykazania, a dochowanie wierności będzie zależało od Jego upodobania, od Jego łaski. Warto to wziąć dla siebie, chociaż taka mała jedna wskazówka na ten Wielki Post, który niech będzie jak najbardziej owocny i pomoże nam rzeczywiście zbliżyć się do Pana Boga. Amen.